Miał pereł? Nie miał.
Dobra, ja idę po ten, po gap, po gapa, no. Halo? Eee, zginąłem nie w nielegalnym trapie.
Mnie... Mnie też.
Halo?
Mnie też weź.
Eee, zginąłem nie w legalnym trapie. Dobra, jestem już. Oddał ci.
No wiem.
Się zestresowałem trochę i <laughs> powiedziałem. W legendarnym trapie. Dobra. Ale itemy mamy, dobra. Ale zaś trzeba ten. Schowamy. No nie śmiej się.